Witajcie! Związek Radziecki co nieco wiedział o projektach na dużą skalę. Zawrócenie biegu rzeki, budowanie miast tam, gdzie wcześniej ich nie było, rozwijanie północy, tworzenie nowych mórz, kładzenie torów na wiecznej zmarzlinie w trybie awaryjnym. Dzisiaj porozmawiamy o najbardziej niesamowitych opuszczonych miejscach Związku Radzieckiego. Te zniszczone projekty, które powstały w czasach sowieckich, zdają się mówić nam o dawnej potędze oraz ambicjach tego kraju. Krymska elektrownia jądrowa. Nieukończona elektrownia jądrowa położona jest cztery kilometry od miasta Szczelkino. Według wyliczeń projektowych z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku elektrownia miała zaopatrywać w energię elektryczną cały Półwysep Krymski i stać się początkiem nowej ery przemysłu na całym Krymie. Budowę stacji rozpoczęto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym planowano uruchomienie pierwszego reaktora. Łącznie miały być cztery o maksymalnej mocy czterech gigawatów. Budowa szła zgodnie z planem, ale pojawiło się jedno ale. Incydent w Czarnobylu i trudna sytuacja gospodarcza położyły kres temu projektowi. Budowa elektrowni jądrowej została wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa jako najdroższa elektrownia tego typu. W momencie zawieszenia prac na elektrownię wydano ponad pięćset milionów rubli radzieckich. Kolejne dwieście pięćdziesiąt milionów leżało w magazynach w nieodebranym sprzęcie. Najbardziej rzuca się w oczy skala budynku, którego wysokość wynosiła sześćdziesiąt sześć metrów. Jest to mniej więcej wysokość dwudziestopięciopiętrowego budynku. W latach dziewięćdziesiątych i w kolejnych latach zaczęto rozbierać elektrownię na złom oraz na żeliwo ciemne i metale kolorowe. Kula pod Dubną. Ogromna kula o średnicy osiemnastu metrów, wykonana z włókna szklanego o strukturze plastra miodu, została odkryta w lesie w regionie Tweru przez lokalnych mieszkańców w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Pochodzenie tej gargantuicznej pięciopiętrowej struktury jest nadal nieznane. W ciągu całego istnienia kuli obiekt dorobił się niemałej legendy, a nawet teorii najeźdźców z kosmosu, którzy przygotowywali się do lądowania w regionie Tweru. Prawdziwa wersja jest taka, że początkowo kula została wybudowana jako kopuła radarowa, chroniąca antenę stacji przed wpływami meteorologicznymi. Według jednego z blogerów podróżniczych kula opadła przez pęknięty kabel podczas transportu helikopterem. Potem stała się lokalnym punktem orientacyjnym.
Ta wersja jest całkiem logiczna, gdyby nie jedno ale. Skąd u kuli są metalowe wzmocnienia? Według innej wersji kula miała być fałszywym celem na wypadek niespodziewanego ataku wroga na system obrony powietrznej. Piłka zaczęła zdobywać popularność w latach dwutysięcznych. Samo dotarcie do kuli jest dość problematyczne, dlatego miejscowi chętnie wskazują drogę turystom. Ponieważ ściany kuli odbijały dźwięk i wzmacniały go, tworząc w ten sposób złożone echo, muzycy postanowili osiemnastego lutego dwa tysiące dwunastego roku zorganizować w niej koncert akustyczny, który przyciągnął ponad setkę widzów. W programie koncertu wzięły udział gitary, bałałajki, akordeon, skrzypce i inne instrumenty muzyczne. Co więcej, brali w nim udział także tancerze. Niestety, takiej dźwiękowej atrakcji turystycznej obecnie już nie ma. W lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku konstrukcja zawaliła się. Według użytkowników mediów społecznościowych mogło to być spowodowane tym, że pewien klub samochodowy wyciął całkiem sporą dziurę w tym obiekcie po to, aby wjechać do środka samochodami. Baza okrętów podwodnych w Bałakławie. Podczas zimnej wojny, w trakcie pobrzękiwania szabelką między Stanami Zjednoczonymi a Z S R R, Stalin wydał dyrektywę o utworzeniu floty atomowych okrętów podwodnych na Morzu Czarnym. Dekretem tym rozpoczęto monumentalną budowę podziemnej fabryki. Ponieważ obiekt był tajny, otrzymał nazwę Obiekt osiemset dwadzieścia pięć G T S. Przeznaczeniem samej bazy było schronienie, naprawy i konserwacja okrętów podwodnych, a także przechowywanie amunicji, w tym również nuklearnej. Kanał posiadał sześćset dwa metry długości, osiem metrów głębokości i do dwudziestu dwóch metrów szerokości. W takich wymiarach mogło pomieścić się do siedmiu okrętów podwodnych, natomiast łączna powierzchnia magazynów i korytarzy to dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Kompleks budowano przez osiem lat, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego do sześćdziesiątego pierwszego. Podczas budowy usunięto ponad sto dwadzieścia tysięcy ton skał. Obiekt to budowla obrony przeciwatomowej pierwszej kategorii, a więc oznacza to, że może zapewnić ochronę przed bezpośrednim uderzeniem stukilotonowej bomby atomowej. Ostatnia łódź wypłynęła stamtąd w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Ministerstwo Obrony Ukrainy w dwa tysiące drugim roku założyło zespół Muzeów Marynarki Wojennej. Plan muzeum obejmuje fragmenty sześćsetmetrowego tunelu głównego, pusty magazyn arsenału jądrowego, a także szereg obszarów mieszkalnych i gospodarczych, a nawet doki dla łodzi podwodnych. Cały kompleks składa się z zakrzywionych tuneli i ogromnych, odciętych drzwi, które miały służyć do tłumienia fali uderzeniowej w przypadku ataku nuklearnego.
W bazie znajdowały się nie tylko okręty podwodne, ale także portowe i suche doki, warsztaty naprawcze, magazyny torped i oczywiście arsenał głowic nuklearnych. Chociaż baza okrętów podwodnych Bałakława została zaprojektowana tak, aby pomieścić i chronić wszystkich pracowników doków, to w razie potrzeby mieszkańcy całego miasta mogli znaleźć w niej schronienie. Szpital Chowriński w Moskwie. Jedyny z budynków stacji Chowrino stał się epicentrum mistycyzmu i koszmarów nie tylko w Moskwie. Opuszczony szpital znalazł się w nieoficjalnym rankingu najstraszniejszych miejsc na planecie. Na początku lat osiemdziesiątych rozpoczęto budowę miejskiego szpitala wielospecjalistycznego na tysiąc trzysta łóżek. Ten olbrzymi projekt został wstrzymany po pięciu latach, kiedy wszystkie budynki były już wzniesione. Paradoksalnie, przez dwadzieścia pięć lat szpital nie ratował życia, a wręcz przeciwnie. Powodował okaleczenia i sam zabijał. Zamiast personelu od dziesięcioleci rejestrują się tu sataniści, bezdomni, szaleńcy i poszukiwacze mocnych wrażeń. Regularnie mają tu miejsce tragedie, ludzie spadają z dachu albo wpadają do szybów wind. Mistycyzm wzmacnia bardzo złowrogi wygląd szpitala zabójcy. Patrząc na budynek z góry, lokalizacja głównych budynków dość dokładnie odpowiada międzynarodowemu znakowi zagrożenia biologicznego. Po wypuszczeniu filmu Resident Evil w dwa tysiące drugim roku nazwa Umbrella mocno przywiązała się do szpitala chowrińskiego ze względu na podobieństwo do korporacji zombie. Krąży legenda, że w miejscu szpitala stał wcześniej kościół i cmentarz, więc szpital jest przeklęty. W rzeczywistości nie było tam żadnych budynków, tylko strumyk i bagno. Albo też architekci nie wzięli pod uwagę niekorzystnego gruntu, nieodpowiedniego do budowy jedenastopiętrowego budynku, albo też bagno nie zostało należycie odwodnione. Tak czy inaczej piwnicę zaczęło zalewać. W sieci krąży jeszcze jedna legenda na temat szpitala. Plotka głosi, że pod budynkiem znajduje się tajne wielopoziomowe laboratorium, a sam szpital służy jako przykrywka. Wytłumaczeniem tej wersji ma być to, że do opustoszałych terenów dostarczana jest ciepła woda i to już od wielu lat. Obiekt dwieście dwadzieścia jeden. Tego obiektu nie ma na mapie. Znajduje się w Krymskich Górach, osiemnaście kilometrów od Sewastopola. Obiekt można znaleźć pod wsią Morozówka. Budynek bunkra został zamaskowany jak zwykle dwupiętrowym domem. Był w stanie wytrzymać bezpośredni atak nuklearny, a przed rozpoznaniem lotniczym wroga chroniło go maskowanie w postaci namalowanych okien i wyglądał też jak część kamieniołomu.
Sam kamieniołom znajdował się niżej i zgodnie z założeniami przykrywki wydobywano tutaj tłuczeń, a w rzeczywistości przetwarzano ziemię wydobytą podczas budowy obiektu. To było prawdziwe technologiczne podziemne miasto, którego budowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Po dziesięciu latach kompleks był gotowy w dziewięćdziesięciu procentach. Pod ziemią nawiązano nawet rządową łączność kosmiczną. Głębokość obiektu to dwieście metrów, a jednostki sprzętu dowodzenia miały cztery poziomy. Aby to zobrazować, wyobraźcie sobie pięciopiętrowy blok z dziesięcioma klatkami. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, po upadku mocarstwa, Rosja przekazała obiekt wojskowy Ukrainie. Zajmowano się jego ochroną do dwa tysiące piątego roku, po czym jednostka wojskowa strzegąca bunkra została rozwiązana. Gdy strażnicy zniknęli, turyści zaczęli odwiedzać to miejsce, a także złomiarze i inni łowcy przygód. Atomowa latarnia morska na przylądku Aniwa. Latarnia morska Sachalin na przylądku Aniwa położona jest na przylądku o tej samej nazwie, na gorze Siwuczej, w obszarze, gdzie pojawiają się liczne prądy i często występują okresowe mgły. Wieża latarni liczy dziewięć pięter, gdzie wcześniej znajdowały się pomieszczenia techniczne i mieszkalne dla dwunastu pracowników. Pojawiły się problemy z utrzymaniem latarni. Często psuł się sprzęt, trudno było dostarczać żywność i części zamienne, a utrzymywanie normalnych warunków do pełnienia służby przez latarników było uciążliwe. W efekcie podjęto decyzję o przekształceniu Aniwy w autonomiczny tryb działania. Aby to zrobić, na latarni morskiej zamontowano baterię jądrową, a dokładniej radioizotopowy generator termoelektryczny. W związku z tym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku latarnia jest niezamieszkała. W celach konserwacji przyjeżdżano z sąsiedniego posterunku granicznego. W dwa tysiące szóstym roku wyczerpała się bateria jądrowa i nie zdecydowano się na wymianę na nową. W międzyczasie pojawiły się systemy nawigacji satelitarnej i latarnia morska nie była już tak potrzebna. Od tego czasu latarnia na Aniwie już się nie zapaliła. System rakietowy Dźwina. W lasach stolicy Łotwy można trafić na niegdyś wyjątkowe i ściśle tajne centrum startowe Dźwina, zbudowane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. To ogromna konstrukcja składająca się z czterech silosów startowych i podziemnych bunkrów. Obecnie większość pomieszczeń została zalana, a zwiedzanie budynku bez doświadczonego przewodnika jest bardzo ryzykowne. Głównie z dwóch powodów: pozostałości trującego paliwa rakietowego i niestabilności całej konstrukcji.
Warsztat numer osiem fabryki Dag Diesel. Ten opuszczony obiekt na wybrzeżu Machaczkały był dawnym ósmym warsztatem fabryki Dag Diesel. Warsztat na wodzie miał służyć jako obiekt do testowania torped oraz innej broni. Było to jedyne radzieckie przedsięwzięcie tego typu, a dzięki pogłębiarkom wykopano dół o objętości pięciuset trzydziestu tysięcy metrów sześciennych, w którym znajdowała się podziemna część warsztatu. To tak zwany masyw. Na samym dnie wykopanego dołu zainstalowano czternastometrową żelbetową konstrukcję, która po odczepieniu od metalowej ramy wypłynęła na powierzchnię morza i została przymocowana w stałym miejscu. Całkowita powierzchnia wybudowanego tajnego warsztatu wynosiła ponad pięć tysięcy metrów kwadratowych. Tajna jednostka posiadała dobre wyposażenie dla stałego pobytu i pracy. Budynek miał komfortowe pokoje do nocowania, jadalnię, bibliotekę i dużą halę sportową. Żeby dostać się na wieżę widokową, która miała dziewięć pięter, zbudowano windę. Baza dla testów została porzucona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Zdaniem ekspertów platforma mogłaby być dalej eksploatowana, ale część nadwodna jest niestety w opłakanym stanie i ciągle ją niszczą fale Morza Kaspijskiego. Zamknięcie warsztatu dało początek wielu legendom, ale tak naprawdę powód jest banalny. Dag Diesel pod koniec lat pięćdziesiątych produkował już torpedy głębinowe i dlatego nie można było ich testować w tej bazie. Przez kolejnych dziesięć lat warsztat numer osiem był strzeżony i utrzymywany w stanie roboczym, po czym sprzęt wywieziono na ląd, a masyw pozostawiono pusty. Łopatyńska kopalnia fosforytów. W regionie moskiewskim, w pobliżu miasta Woskriesieńsk, znajduje się ogromna kopalnia fosforytów. To jedno z najbardziej unikalnych i największych złóż Europy. Budowa kopalni rozpoczęła się w latach trzydziestych ubiegłego wieku. Fosforyt był potrzebny jako surowiec do nawozów do produkcji rolnej w Z S R R. Złoże było wyjątkowe nie tylko ze względu na swoją wiekowość, lecz także na płytkie występowanie cennego materiału. Ta osobowość pozwala uniknąć kopania głębokich kopalń i umożliwiała wydobywanie minerałów w mniej kosztowny sposób. W tym celu zastosowano bardzo specyficzną technikę. Do wydobywania skały używano koparek wielonaczyniowych, tak zwanych zwałowarek. Szczyt produkcji przypadł na lata sześćdziesiąte. Ówczesna ręczna produkcja kopalni osiągała wynik do czterystu ton surowców mineralnych. Dzięki pracy kopaczy powstały niesamowicie piękne krajobrazy. Pracowała więc do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, jednak po rozpadzie Z S R R nie było już zapotrzebowania na nawozy. Kopalnia została tak naprawdę opuszczona, a większość kamieniołomów zalana. Na sprzęcie za niemałe pieniądze pojawiły się już pierwsze ślady korozji.
Na początku dwudziestego pierwszego wieku w pobliżu wsi Fosforitina jeden z kamieniołomów numer dwanaście wznowił wydobywanie piasku kwarcowego. Wydobycie kontynuowano do dwa tysiące osiemnastego roku. Lokomotywa spalinowa Kukułka okresowo kursowała po jednotorowej linii kolejowej, ale rok później tor rozebrano, a produkcję wstrzymano na czas nieokreślony. Stacja do badań jonosfery. Nie jest tajemnicą, że w czasach sowieckich kraj ogarnęła idea badań w dziedzinie nauki i techniki. Tak więc w jednym rejonie regionu Charkowa na Ukrainie można znaleźć unikalną stację badawczą jonosfery. Wybudowana została tuż przed upadkiem wielkiego mocarstwa. Powierzchnia stacji była porównywalna do boiska piłki nożnej, a znajdowało się na niej kilka wielkogabarytowych anten. Średnica gigantycznej anteny parabolicznej wynosiła dwadzieścia pięć metrów, a jej moc była bliska dwudziestu pięciu megawatów. Niestety po rozpadzie związku młode państwo ukraińskie nie potrzebowało naukowej i drogiej w utrzymaniu aparatury. Dziś stacja po prostu się rozpada, a do tego jest okradana przez stalkerów z poszukiwaczami metali kolorowych, mimo że postawiono tam strażę w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy Ukraina uznała stację za skarb narodowy. Pięciogwiazdkowy hotel Korona Północna. Budowę hotelu, który pierwotnie nazwano Pietrogrodzki, a następnie Korona Północy, rozpoczęto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Hotel zyskał sławę nie dzięki swojemu pięknu, ale przez wiele awarii i wypadków podczas długiej budowy. Hotelowi nie pomogło polepszyć wizerunku również to, że w jego murach zmarł metropolita Jan, który zaraz po oświetleniu budynku dostał zawału serca. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku budowa Korony Północnej dobiegała ku końcowi. Nowoczesny pięciogwiazdkowy luksusowy hotel miał pomieścić dwieście czterdzieści siedem pokoi, pięć restauracji, sześć barów, dwie kawiarnie oraz własny kompleks sportowy i basen. Podczas długiej budowy hotel zmienił kilkukrotnie swojego właściciela. Do dzisiaj budynek pozostaje opuszczony. Ściany straciły swój kolor, tynki odpadają, ale atmosfera w Koronie Północy wciąż oddaje ten dawny luksus. Morskie miasto naftowych kamieni, Azerbejdżan. Radzieccy naukowcy w latach czterdziestych dwudziestego wieku trafili na niesamowite złoża ropy naftowej w Morzu Kaspijskim i niemalże natychmiast przystąpili do jej wydobywania. Z czasem powstało całe miasto wzniesione na żelaznych wiaduktach i wałach. Kiedy wszystko szło dobrze, wbudowano elektrownie, budynki mieszkalne i szpital. Pojawił się nawet dom kultury, piekarnia, sklep z lemoniadą i park z prawdziwymi drzewami. Liczba platform z mieszkańcami wzrosła do dwustu, a łączna długość ulic osiągnęła trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Ale potem pojawiła się tania ropa syberyjska, a miasto morskie stało się nieopłacalnym obiektem. Dlatego z czasem zaczęło się wyludniać. Aktualnie mieszka tam mniej niż dwa tysiące osób. Ostatni wielki projekt nauki radzieckiej – zderzacz hadronów w Protvino. sto kilometrów od Moskwy, w pobliżu miasta Protvino, w lasach regionu moskiewskiego zakopano skarb, który wycenić można na dziesiątki miliardów rubli. Długość podziemnego pierścienia akceleracyjnego wynosi dwadzieścia jeden kilometrów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, używając dwadzieścia sześć pionowych szybów do wydobycia, rozpoczęto prace budowlane na tym terenie. W ciągu jedenastu lat zbudowano tunel w suchych skałach na głębokości od dwudziestu do sześćdziesięciu metrów, którego wewnętrzna średnica wynosiła pięć metrów. W całym tunelu co półtora kilometra postawiono podziemne hale przeznaczone na sprzęt wielkogabarytowy, które połączono z powierzchnią pionowymi szybami. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, po rozpadzie Z S R R, rozpoczęto budowę unikalnego kompleksu neutronowego. Cząstki rozproszone w zderzaczu miałyby być odprowadzane do Ziemi osobnym tunelem w kierunku Bajkału, na dnie którego zainstalowano specjalny detektor. Teleskop neutrinowy nad Bajkałem istnieje do dzisiaj i położony jest w odległości trzech i pół kilometra od brzegu na głębokości kilometra. Po zakończeniu drążenia głównego tunelu prace nad budową kompleksu zderzacza hadronów zostały całkowicie wstrzymane, ponieważ nie było już na nie środków. To wszystko na dziś. Jeśli spodobał Wam się dzisiejszy film, pamiętajcie, aby go polubić, a także zostaw komentarz i do zobaczenia wkrótce.